Często w Minecraft chcemy coś ukryć, ale taki tripwire hook niestety jest badziewny, ale jest lepszy sposób, jak możemy zrobić ukryte skrzynki. Dzięki rozdymce i płytce naciskowej jesteśmy w stanie zrobić mechanizm, który jest niewidoczny dla każdego gracza. Dzięki temu, że jak ktoś się zbliży do rozdymki, to ta się po prostu powiększa, ta aktywuje płytkę naciskową i uruchamia sygnał redstone. Dzięki temu będziemy w stanie robić naprawdę niewykrywalne pułapki oraz ukryte skrzyneczki, które będą właściwie nie do znalezienia, jeżeli ktoś o nich wcześniej nie wiedział. Chyba że ktoś ma X-raya. Ten sposób na TikToku był trochę ciężki. Ja znam łatwiejszy design na to rzecz i naprawdę jest banalny. Jedyne co to potrzebujesz: płotek drewniany, wiaderko z rozdymką i płytkę naciskową. Nawet z kamienia, jakby czemu nie. Kładziemy ją, dajemy lampę i teraz, jeśli gracz na survivalu podejdzie tylko do tej płytki naciskowej, to ona zostanie aktywowana sama z siebie. Co jest najlepsze, możemy to zrobić za na przykład taką ścianą. Mamy coś takiego i wystarczy, że tylko do tego podejdę, nic nie naciskam, to po chwili zostanie to samo aktywowane. Tak, zajmuje to kilka sekund, ale jest to epickie i działa i jest bardzo proste. Dlatego też uważam, że ten lifehack jest genialny, choć wydaje mi się, że ten design jest trochę zbyt skomplikowany. W sensie wagonik, jakieś szkła, nie wiem po co to komu. To działa i jest dobre, wystarczające, polecam. Super lifehack, a tak w ogóle to cześć! Z tej strony Diler, witam cię w kolejnych lifehackach z TikToka. Seria, w której testujemy najfajniejsze triki, bądź sprawdzamy, czy nie są one przypadkiem oszustwem. Więc jeżeli lubisz tą serię, zostaw łapkę w górę, zobacz poprzednie odcinki w karcie i spróbujmy dobić tutaj pięć tysięcy łapek. Jeżeli dobijemy pięć tysięcy lajków, to od razu robię kolejny odcinek z testowania minecraftowych lifehacków z TikToka. Okej, jeżeli zrobimy coś takiego, kładziemy piston, drugi piston, trzeci piston, e, czwarty piston, co jest grane? Podłączymy to wszystko jakoś ze sobą? Nie, co, co on robi? Tak, on podłącza wszystkie pistony ze sobą. Dobra, coś się stanie bardzo dziwnego, słuchajcie. Dobra, tak, wszystko podłączył. Idzie na środek, kładzie dźwignię i zostanie zgnieciony. Co się stanie? Do końca nie czaję. Klika tą dźwignię i... Co? Odlatuje? Co? To tak działa? Dobra, musimy to stestować. W sensie to może być ciekawy pomysł na szybki transport? Jeżeli to zadziała? Jakby ja takie coś bym na ferajnie chętnie zobaczył, naprawdę. Dobra, mamy już coś takiego i zostaje nam jeszcze postawić ostatni piston od góry, który ma nas z tej strony zgnieść. To wygląda bardzo dziwnie. Ustawiam się teraz na rogu tego pistonu, delikatnie. Klikam dźwignię i... Nie, to nie zadziałało. Podejście drugie, klikam. Nie, nie, to nie działa, słuchajcie, to jest scam. Zrobiłem naprawdę Wydaje mi się dobrze. W takim razie lifehack nie jest zatwierdzony. Być może jest na Bedrocka. Jeżeli działa ci to na Bedrocku, na konsolce twojej, na PlayStation, Switchu czy Xboxie lub komórce, to daj znać. Spróbuj, napisz w komentarzu, bo mi niestety na moim komputerze na Javie to nie zadziałało. A w sumie szkoda, bo to byłoby całkiem mocne. Sposób na zdobycie zakazanego itemu w Minecraft. Podobno działa to na komórce, więc powinno działać na Bedrocku. Niestety na TikToku nie było do końca pokazane, gdzie mamy dokładnie postawić tego Withera. Spróbuję najpierw go postawić tutaj, ale wydaje mi się, że to wtedy się nie uda. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Klikam tutaj i nie dostaję tego bloku. E, kompletnie nie dostaję tego bloku. Chociaż czekajcie. Zobaczymy, może to się uda. Kto wie? E, nie, nic się nie stało. I nawet nie mogę tego rozwalić na kreatywie. Nie da się tego bloku dostać, słuchajcie. O, teraz się udało odblokować. I mamy blok, który nas teleportuje do świata kresu tego dalszego. E, stawiam więc teraz tutaj Withera. Chyba tak właśnie było na filmiku. I patrzymy tutaj. Czy to się udało? Wither się teleportował. Nie, nie ma, nie ma go tutaj. Okej, wydaje mi się, że to jest trochę niemożliwe, niestety. Kładę jeszcze raz te czachy i... Nie no, Withery się teraz teleportują. O! Mam jakiś blok w ręce. Ech, tylko nie, było, była ikonka, że coś tam się pojawiło, ale niestety nie ma bloku. Lifehack niestety nie jest zaliczony, bo to był chyba Bedrock Edition, tak mi się wydaje. Może działało to na jakiejś starej wersji. Albo to scam. Tak czy siak, lifehack niezatwierdzony. A szkoda, bo w sumie fajnie było mieć ten świecący, dziwny blok. No dobra, lecimy dalej. Okej, bardzo szybka i wydajna farma kaktusów. I to jak tania. Kilka hopperów, dosłownie kilka, osiem hopperów dookoła kaktusa. Proszę bardzo, na przykład na pustyni. E, piston, szkło, odpalamy piston i teraz kaktusy spawnują się w nieskończoność. Jest to ewidentnie glitch, więc może już to usunięto z gry, ale trzeba będzie sprawdzić, bo jak widzicie, naprawdę tych kaktusów jest sporo. Kilka skrzyneczek, dobra, wszystko zrozumiałe. No i po prostu będą teraz padać kaktusy. Zobaczmy, ile będzie mieć kaktusów we skrzynce. Tak od razu. Od razu ma dwadzieścia jeden kaktusów, więc chyba opłacalne, zakładając, że zależy ci na ogromnej liczbie kaktusów. Zaczynamy od lejków dookoła kaktusa. Kładziemy szkło. E, w sumie może lepiej to by było na lepkim pistonie, jeżeli to w ogóle się przylepia do szkła, bo nie wiem w sumie. I odpalamy. Eee, okej. To nie zdziałało tak jak chciałem, a jak na Bedrocku? Pyk i e, też nie działa. Cóż, lifehack obalony, niestety. Działający samochód. Zakładam, że to już zadziała, bo wygląda to realistycznie. Dosłownie kilka bloczków, to też nie jest nic drogiego. E, właściwie większość bloków jest dekoracyjna, ale właśnie to jest naprawdę fajna dekoracja. E, no tak mówię, kilka bloków i dostajemy naprawdę działający samochód. Zobacz, wsiadamy tutaj do wagonika e, i odpalamy dźwignię. E, właściwie nie dźwignię, tylko ogień i lecimy. Po prostu odpalamy silnik i jedziemy do przodu. Jestem prawie pewny, że to zadziała. Potrzebujemy tylko szlam, jakieś bloki, które nam to udekorują, detektor, tłoki i oczywiście krzesiwo. Na początek cztery koła, na to takie coś śmiesznego ze szlamu i buzia patrząca do góry. Detektor, Pistonik, slime bloki i kolejny piston. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście siedzenie. Tor i wagonik. Tor możemy <laughs> rozwalić, a z tyłu zrobić mini spoiler. Dobra, testujemy to. Pyk, wsiadamy, odpalamy i jedziemy! Ej, to nie jest spoiler, to jest maska! Eee, Okej, to działa. A nawet lata! Patrz na to! Okej. Bardzo fajny lifehack. Podoba mi się ten design, że ma to koła i silnik i wszystko i wygląda jak samochód, ale zaraz wrąbiemy się w jakieś drzewo. Za szybko łapkę w górę, bo inaczej... E, nie, i tak się zatrzymałem już. E, ale fajne, podoba mi się. E, zwłaszcza, że to jest takie proste do zrobienia, a wygląda dosyć zabawnie, bo rzeczywiście to wygląda jak samochód. Więc działający samochód w Minecraft to da się zrobić. I nawet nie jest ciężkie. Dobra. To jest dzikie. Sztuczka z kowadłem. Przesuwamy kowadło y, tymi szalkerami delikatnie na środek i jeżeli postawimy kolejne, kolejne pajęczyny, to to kowadło finalnie po prostu wyląduje między blokami. Uwaga, pyk. Mi się wydaje, że to jest fake. Mi się wydaje, że to jest fake. Jeżeli to ma prawo działać, to będzie to bedrock. Tak mi się wydaje. Weźmiemy sobie shulker boxy, pajęczyny i kowadło. I przygotowujemy nasz setupik. Kładziemy shulker boxy, otwierają się one dobrze i teraz dajemy na to kowadełko. I próbujemy je przepchnąć, ale się nie da. Shulker boxy się nie otwierają. Dobra, jeszcze raz. Kładziemy kowadło może wyżej. I teraz ono już się... O! Jednak się przesuwa. Patrzcie na to. Pyk, pyk. Okej, przesuwa się rzeczywiście na środek. Ej, czy to ma prawo działać? Ej, przepraszam bardzo, czy to naprawdę ma prawo działać? Okej, to się przesunęło na środek bardziej niż wcześniej. Rzeczywiście jest teraz między blokami. Dobra, otwieram dalej. Cały czas to próbuję przepchnąć coraz bardziej na środek. Okej, jest to po środku. Ale jak rozwaliłem teraz pajęczynę, to spadło to i się rozwaliło. Wydaje mi się, że jest to częściowo fake news. Bo tak, faktycznie da się przesunąć to kowadło i to działa fajnie, ale teraz, jeżeli ono wypadnie, to po prostu opadnie na jeden z bloczków niżej, a nie na środek, tak jak było na filmiku. A jednak nawet nie. To kowadło po prostu po pewnym czasie się rozwala samo z siebie. A jak próbuję rozwalić ten blok, to po prostu ono wisi w powietrzu. Okej, dobra. Nie, nie, to niestety tak nie działa. To był na dziewięćdziesiąt procent fake. Ale jeżeli komuś się udało, to też napisz w komentarzu. Może coś zrobiłem źle. Chociaż wydaje mi się, że to po prostu był fake. Dużo TikToków niestety dzisiaj okazało się fejkami. Ale przynajmniej może ten będzie dobry. Co się dzieje? Możliwość teleportowania się poza światami. Jeżeli rzucimy perełkę, będąc w normalnym świecie i skoczymy do endu... E, stój! Pytanie, co się stanie, jak myślisz? Napisz teraz w komentarzu, jeżeli będziesz mieć rację, to przypnę ci serduszko. Więc teraz zastopuj filmik, napisz, co się stanie i zobaczysz, czy będziesz miał rację. Dobra, zobaczmy.
Jest w endzie, znaczy wygląda jak to piekło, ale to był end niby i cofnęło go z powrotem do normalnego świata. Czy podróże między wymiarami perełką są możliwe? Żeby ułatwić, zrobimy sobie to tak samo, czyli portal do endu na normalnym świecie. Bierzemy perełkę i na survivalu rzucamy ją do góry, wbiegamy do portalu, jesteśmy w endzie i czy nas cofnie do normalnego świata? Eee, nie, nie cofa nas! Co jest grane? Wszystkie te lifehacki są jakimś skamem! Na szczęście nie jest tak w każdym odcinku. Zobacz teraz jeden z tych filmów, które masz na ekranie. Zasubskrybuj ten kanał, subskrybuj mój też drugi kanał, a my widzimy się już jutro, ponieważ codziennie na tym kanale są live'y bądź odcinki z Minecraft. Do zobaczenia już jutro. Cześć!